No siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam, wczoraj po prostu nie było odcinka, ale wiecie, szkoła, miałem pójść na lekcję, nie miałem przez kiedy tego nagrać. Ale teraz mam czas i akurat myślałem, że zrobię ten odcinek, bo jednak trzeba, bo no wiecie, no ćwierćfinał Ligi Mistrzów już poważna rzecz, nie? Dobra, pokrótko, może sobie przeanalizujemy pary, które zostały wczoraj wylosowane. Pierwsza para, City Borussia Dortmund. No, mecz może być ciekawy. Erling Haaland kontra Aguero, choć Aguero w ostatnio coś tam mało strzela. No i może być ciekawy mecz. No. Ciekawe, czy Erling Haaland pokaże drużynie z Manchesteru, że może zanieść Borussię aż do finału Ligi Mistrzów. Kolejny mecz to jest Real Madryt-Liverpool. No moim zdaniem Real Madryt no wypadł chyba dobrze w tym losowaniu, bo Liverpool jest w samej sytuacji jak Real, w takim kryzysie trochę z szpitalem i wiecie, tymi, że zawodnicy, że dużo kontuzji tam jest, nie? Ale moim zdaniem Liverpool w gorszej jest, bo Liverpool często zaczął teraz przegrywać mecze, a Real nadal utrzymuje to trzecie miejsce w lidze. I jakby to powiedzieć, no nadal jest w walce o Mistrzostwo Hiszpanii. Więc no fajnie, że Real trafił na ten Liverpool, a nie na Bayern, PSG czy City. Kolejny mecz to jest PSG Bayern, czyli rewanż za zeszłoroczny finał. W tym meczu zagra Neymar, bo wiecie, on miał niby wrócić na rewanż z Barceloną, a nie wrócił. Jeszcze musi się bardziej wykurować. A mecz jest już 7 kwietnia, więc no niedługo już. I nie wiadomo, czy zdąży. Ale chyba PSG ma tak bardzo dobrą drużynę, że nawet sobie chyba poradzą bez niego choć ten jeden raz.
Nie? Kolejna i ostatnia para. Porto-Chelsea. No, Chelsea wypadła chyba najlepiej w tym losowaniu. Trafiła chyba drużynę, którą każdy chciał wylosować, czyli FC Porto. Choć Porto nie słabe. W poprzedniej rundzie wyeliminowali Juventus, ale Juventus w tym sezonie to raczej tak średnio gra. W lidze nawet nie są na pierwszym miejscu, co od paru lat jest, jakby to powiedzieć, codziennością. Ale Porto nie można lekceważyć. Napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem awansuje do półfinałów. I rozlosowano też możliwe półfinały. W pierwszym półfinale zagrają zwycięzcy par Bayern PSG i City Borussia, a w drugiej zwycięzca pary Chelsea Porto i Real Liverpool. Czyli Real w sumie, gdyby nie mógł sobie jeszcze Real w lidze coś tam średnio, ale w Lidze Mistrzów w meczach z trudnymi rywalami umie zagrać ładny mecz i go wygrać, więc no Real chyba trafił najlepiej, bo możliwie może nawet wejść do finału i ominął, jakby to powiedzieć, tych najgroźniejszych i potentatów do wygrania tych rozgrywek. No. Zapowiadają się ciekawe mecze. Mecze są 6 kwietnia, są pierwsze mecze, czyli City, Borussia i Real Liverpool. Później rewanż Porto jest 13, 14, półfinały 27 i 4 maja, no i finał 29 maja na stadionie w Stambule. Więc napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem zagra w tegorocznym finale Ligi Mistrzów. Z tych 8 drużyn, które właśnie zostały jeszcze w tej edycji Ligi Mistrzów. Moim zdaniem może być finał Bayern-Chelsea, bo Chelsea za Tuchela nawet nieźle gra. Tam mało bramek tracą. 11 chyba zwycięstw na 13 meczy. No. Chelsea po przyjściu Tuchela nawet się poprawiło. I moim zdaniem zrobić niezły finał Bayern-Chelsea, choć Bayern... No Bayern też ostatnio... No pewno Bayern to jest taka drużyna jak w zeszłym sezonie, że wygrywa łatwo prawie z każdym, ale też to Bayern jest głównym faworytem do wygrania, jakby to powiedzieć, rozgrywek. No i zobaczymy. Dobra, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i elo.